Combo atak.
Elo, je, jedziemy właśnie do Poznania, to jest już część trzecia. Tutaj są o takie pola, tak, takie o.
Combo atak. Combo atak.
O. Kolega Wiktor gra w grę.
Jakie? Gram sobie w grę.
No. No. To tu jest pełno za mną. Taki tunel osób, widzicie to? I wszyscy grają. Świetnie, świetnie.
A ty nagrywasz. To się niczym nie różni prawie.
No, bo też jestem na fonie. No. O, patrz, jakie ładne pola.
Mini P K.
To się nazywa.
Fireball, Allah Akbar.
A, Allah Akbar, kurde. No.
Jej, jeden jeden.
To taki tunel ludzi jest za mną, jak widzicie, pełno. Wszyscy są na fonach, wszyscy na, razem ze mną, bo też muszę razem nagrywać. A i jakby coś to u mnie na kanale też się pojawi filmik, jak nagrywam Minecrafta z moim kolegą e, Natanem. Jak chcecie go zapraszać i subować i łapkować, to e, jego nick to Viola K K K. E, no i no, e, moja koleżanka robi coś. No, e, no to nara!